Łucja Rybak, uśmiechnięta, piękna energia na zimę, na lato też, więc na tak naprawdę każdą porę. Dzień dobry Państwu. Ponownie Fundacja Afryka Inaczej w ramach projektu AfrykaPoPolsku. Jeździmy po Polsce i rozmawiamy z różnymi osobami pochodzenia afrykańskiego, z Afrykanami, z Afrykankami i w ogóle z osobami, które lubią ten kontynent albo mają, no po prostu chcieliby się do tej Afryki, gdzie mówi się dużo po polsku, przypominam. Proszę Państwa, dzisiejszym moim gościem jest Łucja Rybak.
Jak najbardziej, miło mi.
Cześć, Łucjo. Ale wiesz, że masz trudne imię? Łucja dla mnie.
Tak, bo to jest typowo polskie imię, polski przynajmniej odpowiednik Łucja.
Odpowiednik.
Ale może być też Lucy. Lucy jest łatwiejszą formą, myślę, że...
Ale Lucja to nie jest po polsku.
No tak, Lucy to już jest angielski zwrot.
No. I jednak Łucja jest fajnie. Jest trudniejsze dla mnie niż
Miło mi. Nazwisko też dość trudne.
<laughs> Rybak?
Rybak. No, często ktoś ma problem z wymówieniem Rybak.
Nie.
Raz pani w urzędzie do mnie Rybak powiedziała. <laughs> Więc
Ale wiesz, że to jest taki syndrom?
to tak, myślę, że często się widzi osobę, która no, nie wygląda na standardowego Słowianina, i od razu tak.
I od razu po polsku, po angielsku.
Mhm.
Tak, bardzo często. I w ogóle się śmieję, bo wśród polskich komentatorów bardzo często nazwiska francuskojęzyczne są czytane po angielsku, to się tak człowiek śmieje. Łucja, powiedz mi tak, wiem, że tata pochodzi z Gwinei.
Tak.
W ogóle Gwinea to jest taki południowy sąsiad Senegalu. My sąsiadujemy jako państwo Senegal z dwiema Gwinejami. Gwinea Bissau, gdzie się mówi po portugalsku, i Gwinea Konakry.
No i właśnie się tego dowiedziałam.
Tak, jedna jest francuskojęzyczna, druga jest portugalskojęzyczna. I w ogóle z tej Gwinei, z której pochodzi twój tata, dwie najważniejsze rzeki w zachodniej Afryce mają swoje źródła. Prawie, że w Senegal rzeka, bo Senegal to też jest rzeka, i rzeka Niger.
Mhm.
No tak.
No i od tej rzeki jest Nigeria i Niger jako państwo. Więc podejrzewam, że kiedyś po prostu polecisz do tej Gwinei i się opalać.
Mam nadzieję, że Afryka stoi przede mną otworem i kiedyś poznam kraj, z którego pochodzi mój ojciec.
Tak, tam jeszcze mają Atlantyk, więc Atlantyk to jest naprawdę, wiesz, fajne plaże i w ogóle.
To muszę zaplanować sobie wakacje.
Słuchaj, powiedz mi tak, ja zawsze tak wracam do początków, nie ma mamy, mama jest na dole i pije kawę, więc albo herbatę. Mama nam nie powie, jak było, ale na pewno ty pamiętasz, jak było w przedszkolu.
W przedszkolu jak najbardziej. Ogólnie chciałabym teraz powiedzieć, że 20 lat mam i 20 lat też po prostu jestem w Polsce, więc cała moja droga <laughs> była właśnie w Warszawie i to właśnie do warszawskiego.
Młodziutka jesteś. Wszystko w Warszawie? Żartujesz. Ja słyszałem, że do Rzeszowa chodziła z przedszkola, a potem przyjechała do Warszawy.
Nie no, Rzeszów jest dla mnie miastem jeszcze nieodkrytym.
Nie? Za daleko. <laughs> Masz czas.
<laughs> Ale tak, w ogóle cała moja rodzina ze strony polskiej, ze strony mamy właśnie pochodzi z Warszawy.
Mhm.
Dziadek, nawet pradziadek walczył w Powstaniu Warszawskim, więc tak, jakby jestem bardzo tutaj związana z właśnie Warszawą.
U.
No i tutaj też chodziłam do przedszkola.
No właśnie, jak było tam?
To przedszkole było dość ciekawym doznaniem też dla innych dzieci, no bo jednak byłam jedna, jedyna wyjątkowa. Nie tylko jedyna, <laughs> tak, nie tylko Łucja, ale jeszcze Łucja i to ciemnoskóra, która <laughs> do tego Rybak, <laughs> dokładnie.
Wyjątkowa, tak. I do tego Rybak.
Więc no było to... Ale w przedszkolu zauważyłam, że dzieci ogólnie nie wiedzą, że są różne kolory i tak dalej.
Nie zauważają tego.
Dopiero jeżeli rodzice naprowadzą na drogę właśnie, że a ta czarna dziewczynka w przedszkolu,
Tak. To zaczynają tak inaczej.
dokładnie, to zaczynają inaczej. Ja jedyne, co pamiętam z takich gorszych sytuacji, to, że nie mogłam zostać czarną Maryją. No, jakby <laughs> cały czas w przedszkolu chciałam odegrać Maryję na, tak, na osełkach.
Rolę Marii.
Teraz mamy czas taki przedświąteczny, jak to nagrywamy. No i przypomniało mi się, że właśnie tą czarną Maryją nie byłam.
Nie
Pani w przedszkolu się oburzyła, że w ogóle jest taki pomysł. <laughs> No i to jedyne. No i oprócz tego, no oczywiście Łucja musiała się bronić przed innymi stwierdzeniami, ale to chyba bardziej spotykałam, jeżeli już, to nie od strony dzieci, ale od strony właśnie dorosłych.
Mhm. Ale ja myślę, że wiesz, zawsze miałaś ten taki swój taki magiczny uśmiech, który wszystko, że tak powiem, rozkłada na, wiesz, czynniki pierwsze i wszystko wraca do normy.
Tak. Jak najbardziej jeszcze dodatkowo mam mamę, która zawsze mówiła, ale to są same plusy, jak się <laughs> umalujesz czekoladą, nutellą, to przecież nie będzie widać. <laughs> A jedne dzieci chodzą brudne, idziesz do błota, też nie widać.
Dobre. Słuchaj, ja widziałem twoje zdjęcia całkiem niedawne, gdzie byłaś naprawdę taką malutką i harcerski strój. Jak to było tam na tym?
Tak.
W ogóle czego cię nauczyło harcerstwo?
Harcerstwo dużej odwagi przede wszystkim. Ja byłam zawsze takim przebojowym dość dzieckiem i od razu praktycznie zostałam zastępową, później oboźną, więc po pierwsze tak, stopnie harcerskie, do których się dochodzi.
Mhm. To są stopnie?
No i bardzo jakby nauczyło mi to odwagi w postępowaniu, organizacji, ale też bardzo dużo historii Polski się nauczyłam.
O.
Dzięki właśnie harcerstwie. Oprócz tego odkryłam też swoje zamiłowanie do skrzypiec i harcerstwie.
Ale to tam się nauczyłaś, czy tak zaczęłaś wcześniej grać?
Nie, do szkoły muzycznej chodziłam.
Okej, ale powiedz mi, to kto cię namówił do tego harcerstwa? Do mama, czy tak po prostu, czy mundur cię tak przyciągnął?
Do harcerstwa, szczerze mówiąc, mama zawsze chciała być harcerką, ale to były czasy, kiedy to harcerstwo jeszcze nie było na tyle rozwinięte, jak moja mama była w podstawówce.
Aha. Okej.
A pewnego razu do szkoły przyszli harcerze na lekcję i chcieli się przywitać z nami i powiedzieć, co robią. No i ja stwierdziłam, spróbuję.
I byłaś oczarowana tym?
Dokładnie, oczarowana mundurem. No i tak zostało. 8 lat byłam harcerką.
Rzeczywiście.
Łącznie. I co śmieszne, byłam drużynową tutaj, znaczy przyboczną w drużynie zuchów, która jest tutaj w szkole, blisko.
Tutaj niedaleko.
Dokładnie tutaj, ta za rogiem, więc...
Ale powiedz mi, bo wiesz co, ja widziałem mnóstwo zdjęć i ty ciągle tak podróżujesz. Czy to było jakby, będąc w harcerstwie, to tak, nie wiem, mieliście obozy w różnych województwach, regionach Polski, czy jak to?
Tak, jak najbardziej w harcerstwie wiele jeździliśmy na obozy i w ogóle zbiórki mieliśmy w różnych miejscowościach, ale głównie w lesie, więc jakby <laughs> za bardzo nie poznawałam.
Mhm. No, okej, czyli są podobne, <laughs> tak? To trochę jak wiesz, teraz nie ma znaczenia, czy jesteś w Gdańsku, w Warszawie, czy w Krakowie. Jak jest centrum handlowe, no to nie wiadomo, gdzie człowiek jest, tak?
No tak, i wszędzie to PKP Intercity jest, wszędzie dojedziesz.
Ale mówisz, że jednak to odwaga integruje, współpraca i tak dalej.
Tak, współpraca, ale też takie, że każdy miał swój ten sam mundur.
To takie cechy?
Więc harcerstwo jakby też uczy, że wszyscy jesteśmy tacy sami, że jakby nigdy w harcerstwie nie spotkałam się z właśnie tą odmiennością.
Okej.
Wszyscy nosiliśmy te same mundury, więc tak samo się bawiliśmy.
Rozumiem. Super.
Zdobywaliśmy nowe odznaki, nowe umiejętności i raczej tutaj wspominam harcerstwo bardzo pozytywnie.
Poruszyłaś przed chwilą temat, który też mi jest bardzo bliski. Mówisz, że dzięki harcerstwu tak przybliżyłaś się do historii Polski. Jaki odcinek, bo jestem ciekaw, jaki odcinek tej historii, która tobie bardziej, nie wiem.
Mój ulubiony temat taki historyczny to jest druga wojna światowa.
Mhm.
To od razu mogę powiedzieć. Moja mama w ogóle pracowała też w Polskim Czerwonym Krzyżu i szukała osób z drugiej wojny światowej.
Mhm, okej.
I właśnie w harcerstwie głównie poruszaliśmy właśnie Monte Cassino, te takie główne sukcesy Polski, tak?
No tak.
Oczywiście też tragiczne wydarzenia, takie jak Powstanie Warszawskie, ale dzięki temu jakby uczyliśmy się w ogóle, co ten kraj przeżył, żeby być tu i teraz, tak?
No tak.
Więc no głównie ta właśnie historia drugiej wojny, ewentualnie pierwszej i ten nasz Anders jako bohater tutaj cały czas jego śladami szliśmy i nawet doczekałam się wydarzenia na Monte Cassino.
Aha. A no popatrz, a widzisz, jakby ja wiem, że teraz nawet jak są różne manifestacje, to nikt nie sięga, jeżeli chodzi o stroje tak zwane patriotyczne, nikt nie sięga do czasu przed zaborami.
Stałam.
A widzisz, ja jestem mega fanem od Mieszka do zaborów. To jest dla mnie po prostu, to jest tak dynamicznie, tak tyle rzeczy się działo i też, żeby zrozumieć wszystko, co później się działo, to właściwie dlatego, nie wiem, to jest ten wątek historii polskiej, która mnie bardzo przyciąga.
No to były piękne czasy dla... Znaczy w szkole omawiamy, ale też tak jakby raczej niestety w historii dzieci uczą się raczej tych negatywów niż pozytywów.
<laughs> Pozytywów, no tak.
O tym Kazimierzu Wielkim coś tam słuchaliśmy, że tam zbudował coś z drewna, a później zostawił Polskę murowaną, ale raczej niestety te negatywne.
Tak, tak. No właśnie.
No ale
Słuchaj, trafiłem, słuchałem kilka twoich wywiadów. Łucja ma taki fajny kanał na YouTubie i chciałem się dowiedzieć, co to jest ta licencja uczuć. Bo jakby te dwa terminy jakby się przewijają nie tylko na twoim profilu na Facebooku. Skąd tytuł w ogóle, sam nazwa tego kanału?
może tak, właśnie ta Łucja to jest Lucy i chciałam przedstawić kanał z tym tak jak zwracali się do mnie moi znajomi Lu, czasami.
Tak. Aha, okej.
Tak w skrócie, żeby nie mówić Łucja, to byłam Lu. No i licencja uczuć to jest właśnie w skrócie ta Lu.
W skrócie, okej.
A że kanał był o psychologii i tym, co w sumie teraz też się zajmuję, bo właśnie szykuję się do tego, żeby być terapeutą zajęciowym.
Mhm. Do tego dojdziemy.
<laughs> Tak, więc właśnie ten kanał tego dotyczył i stąd jest ten skrót.
I wiesz co, trafiłem na, oglądałem najpierw pierwszy odcinek, to znaczy to była zapowiedź.
<laughs> Mhm.
I tam tak powiedziałaś tak, ludzie są różni, każdy ma inną drogę do celu. Każdy jest i chce być wyjątkowy, ale mamy jedną cechą wspólną uczucia. I dalej powiedziałaś tak, jest ponad 130 uczuć, wszystkie są pozytywne, a nie negatywne. Słuchaj, dokładnie tak to i potem dodałaś na koniec, że podzielić te uczucia można jedynie na przyjemne i nieprzyjemne. Naprawdę tak jest z tymi uczuciami, że są, wszystkie są, że tak powiem, tak naprawdę pozytywne, tak? Może...
Tak, i ja uważam, że w ogóle wszystkie wydarzenia, które w życiu powodują u nas emocje, są pozytywne, bo doprowadzają nas ostatecznie do miejsca, w którym ewentualnie chcemy się znaleźć.
Mhm.
I gdyby nie było smutku, gdyby nie było złości, to nigdy byśmy nie odkryli, co to jest radość i właśnie to szczęście. Więc wszystkie są pozytywne, bo dają nam refleksję, <laughs> dają nam właśnie tą drogę do sukcesu, celu i przede wszystkim też nawet miłość ma swoje oblicze zła i dobra i dlatego mówimy.
A powiedz mi, skąd, bo tam jest jeden odcinek, który mnie zastanowił, pod tytułem Nienawiść.
Mhm. Tak, to jest bardzo ciężki w ogóle odcinek.
No właśnie, słuchaj, oglądałem ileś tam razy, mówię, <laughs> przyznaję się, skąd jakby w ogóle taki scenariusz, nie pytam skąd pomysł, ale w ogóle dlaczego ten akurat odcinek?
No powiem szczerze, że w swoim życiu niestety mierzyłam się z wieloma nienawiściami, które nie były związane ze mną.
Aha.
Nie były związane z tym, kim ja jestem, co ja zrobiłam w życiu, tylko tym, kim ja jestem na zewnątrz, tak?
Jak wyglądasz?
Jak wyglądam. I w pewnym momencie, jak tak większość osób cię nienawidzi z tego tytułu i zawsze wymówką i argumentem, jeżeli już nie ma innych argumentów, żeby mnie zaczepić, jest właśnie kolor skóry, to właśnie w pewnym momencie człowiek zaczyna się nienawidzieć sam.
Mhm.
I ten odcinek jest na tyle trudny, że ta bohaterka, którą odgrywam, ostatecznie przez tą całą nienawiść dookoła zaczyna nienawidzieć samą siebie i właśnie zaczyna krwawić.
Krwawi. Tak.
I to w ogóle bardzo ciężki był też etap w moim życiu, bo jak nagrywałam ten odcinek, miałam 16 lat i mierzyłam się właśnie z takim twierdzeniem, kim ja jestem i dlaczego ja jestem taka, a nie inna. Ja swojego ojca nie znam, więc to, co mi przekazał i ten kolor skóry, ja zawsze jakby musiałam w Polsce być wypytywana o ojca.
Mhm.
Mimo wszystko wiele osób posądzało moją mamę, że mnie zaadoptowała i tak dalej.
Aha, okej.
Wiele też usłyszałam wierszyków od kolegów, koleżanek na mój temat. I nie tylko Murzynek Bambo w Afryce mieszka.
Ale w szkole twojej to była sama, jedyną taką... Okej.
Jakby w moim otoczeniu najbliższym niestety nie wychowywałam się z żadną, nawet starszą koleżanką, która mogłaby mi pokazać jakąś drogę.
Mhm.
No moja mama na przykład nie umiała też czesać moich włosów, tak?
Okej.
Teraz mam proste, bo moja mama po prostu jak zobaczyłam tylko szczotkę w jej rękach, to ja już uciekałam, tak?
Jest tak już stres.
Tak, był stres, więc obcinała mnie na łyso praktycznie w tych...
Żeby się nie męczyć.
Tak, do podstawówki. Więc no nie miałam takiej drogi.
Ale powiedz mi, jakby wracając do tego odcinka, czy sam odcinek, to, że akurat go nagrałaś, to była jakaś terapia? Czyli czy w ogóle poczułaś się troszeczkę inaczej?
Tak.
Czy...
Przede wszystkim ten kanał powstał nie tylko dla ludzi, ale też dla mnie.
Mhm.
I była to po prostu taka moja droga rehabilitacji, tak? Potrzebowałam bardzo się wygadać światu i potrzebowałam też sama przetrawić niektóre rzeczy. Teraz jestem dumna z tego, że jestem ciemnoskórą Polką. Czuję się z tego dumna, czuję też, że piękna jestem na zewnątrz, jak i w środku, tak? I to mi bardzo pomogło. I myślę, że na drodze jest wiele ludzi młodych, którzy może tak się kiedyś czuli.
No właśnie, wiesz, ja tak jak mówisz teraz, to ja tak pomyślałem, czy na przykład, nie wiem, czy ty teraz byłabyś w stanie porozmawiać na przykład z dziewczynami, może ewentualnie chłopcami też w wieku 13, 14, 15 lat, o których możemy jakby się domyślić, że mogą mieć taki kryzys, bo to też jest jakiś taki moment kryzysu w sumie.
Szczerze mówiąc, od zawsze chciałam pomagać i myślę, że przebyłam jakąś drogę, żeby pomagać. Chętnie bym, jeżeli byłyby takie osoby i chciałyby ze mną porozmawiać, to jestem jak najbardziej chętna i otwarta.
Mhm.
Też jakiś czas temu nagraliśmy kampanię Równi, ale różni.
Gdzie nie tylko ja byłam różna od innych, ale też i był chłopak na wózku inwalidzki, który świetnym był szermierem w ogóle.
Mhm. Aha.
Ja byłam pod takim wrażeniem. Był Elsie, który właśnie jest Czeczenem.
Tak, Elsie, tak.
I ta kampania później trafiła do szkoły i rozmawialiśmy z dziećmi na ten temat. Więc cieszę się, że w ogóle są poruszane takie tematy. Cieszę się, Mamadou, że w ogóle mnie zaprosiłeś i że mogę dalej się dzielić tym.
Nie, słuchaj, bo to jest tak, ja nigdy tak nie funkcjonowałem, tylko wiesz, jakby to też w momencie, kiedy zmieniasz miejsce, a ty nie zmieniłaś miejsce, dlatego u ciebie jest trudniej. Ja podejrzewam, że osoby, które się tutaj urodziły i których na przykład ojciec czy mama pochodzi z Afryki, mają taki problem, który polega na tym, że nie są przygotowane. A wiesz, przygotowują nas kultury. Ja przyjechałem tutaj po maturze nasiąknięty tym, co jest w Senegalu. Więc w ogóle dla mnie abstrakcją byłoby, gdybym szukał, czy moja kultura jest lepsza, czy gorsza. To jest dla mnie abstrakcja. Więc wychodząc w świat, akurat trafiam do Polski, ja po prostu przyjmuję, że idzie na spotkanie z drugą kulturą i koniec. Więc tego akurat nikt nie zmieni, kto będzie próbował wytykać czegokolwiek. Tu w ogóle to nie dociera. Natomiast w twojej sytuacji ty jesteś stąd i teraz musisz tłumaczyć drugiemu rodakowi, dlaczego wyglądasz inaczej. Tutaj na tym polega właśnie chyba ta trudność.
Znaczy tak, głównie...
Bo nie widzisz sensu w tym, a jednak jest w tym przymus, bo ciągle to pytanie wraca.
Mhm. Tak, i też jest takie twierdzenie, że ja nie mogę być Polką. To jest też takie, ja czuję się w 100%, no niestety, jakby nie znam kultury mojego ojca, nie wychowałam się w Gwinei i poniekąd żałuję, że nie znam tej kultury i nigdy w Gwinei nie byłam, tak?
Nie no, bo to byłby in plus, bo to byłby in plus.
Tak, jak najbardziej, no ale przez to, że wychowywałam się w Polsce i mówię tylko głównie po polsku.
<laughs> A właśnie to jest piękny argument, wiesz, raz tak byłem na spotkaniu i zadałem pytanie, kim jest osoba, która mówi tylko po polsku? Rozumiesz, jeżeli człowiek zna tylko język polski, to nie może być nie Polak. Po prostu nie ma <laughs> takiej siły. Wiesz, to jest prosty argument.
No,
Ja nawet nie mówię o tym, że to jest pierwszy język, bo może znać drugi, trzeci, ale wyłącznie mówisz po polsku, a potem ktoś przychodzi i pyta, czy jesteś Polakiem, czy jesteś Polką. To jest katastrofa mała. <laughs>
Tak, jak najbardziej jest. I też przykro, że niektórych świąt w Polsce nie mogę obchodzić. Ostatnio był 11 listopada i pierwszy raz wyszłam na ulicę.
Za rok zapraszam cię, bo my organizujemy koncert
Mhm.
zawsze w moim instytucie.
Świetnie, to w takim razie odnajdę się w jakimś miejscu dla mnie.
Także słuchaj, tak, to jest, zawsze jest full ludzi, zapraszamy, akurat zapraszamy zespoły ludowe, które śpiewają pieśni patriotyczne.
<laughs>
I nasz budynek pięknie wygląda, jest oświetlony w barwach narodowych, jest full, full ludzi i ja po części jestem w tej ekipie, która to organizuje. W przyszłym roku zapraszam.
Świetnie.
Także słuchaj, to jest, ja wiem, że nie jest to takie łatwe, dlatego że wiesz, jak w końcu ciągle pada jedno pytanie, w pewnym momencie ty zaczynasz się zastanawiać nad swoją polskością. Znaczy, człowiek zaczyna się zastanawiać nad czymś, co ma i rzeczywiście pyta, czy ja to mam, a to ma naturalnie. I właśnie wtedy jest ten, ale cieszę się, że w ogóle wiesz, jednak to już z tego wyrosłaś, tak?
Wyrosłam i teraz szczerze mówiąc też na siłę jakby nie próbuję być inna, szczerze mówiąc. Nie próbuję się dostosować. Po prostu jestem Łucją, Łucją Rybak, <laughs> która <laughs> dokładnie, która po prostu jest ciemna, jest Polką, mówi po polsku.
<laughs> Muszę Rybak.
Oczywiście znam też angielski, ale jakby głównie mówię po polsku. I mówię w restauracjach po polsku. To też jest wyjątkowe.
To wyskakują z angielskim?
Tak, bardzo często, <laughs> bardzo często i ja cały czas powtarzam, znaczy często pytam się kelnerów, do you speak Polish?
Aha, no skąd my to znamy?
Sorry. Because I speak, so. <laughs> Więc często pytam po angielsku, czy może kelner nie zna polskiego. No, może się tak zdarzyć, no jakby.
Dobre, to jest dobre.
<laughs>
Jak to może pani zapytać, czy ja mówię po polsku?
Z reguły mają takie przetwarzanie informacji na czole.
Czy to nie widać? Tego nie widać, tak?
A raz też kelnera zapytałam, podał mi angielską kartę i zapytałam się kelnera, przepraszam, mógłby pan mi przetłumaczyć? Oczywiście wszystko rozumiałam.
Wiem, wiem, wiem.
<laughs> Tu jest jakiś kurczak.
Złośliwa jesteś, wiesz?
<laughs> No więc spotykam się.
Łucja, słuchaj, nie, ja po prostu słyszę, bo widzisz, jakby nie ma lepszego barometru niż uśmiech, że jednak już to wszystko to jest przeszłość i to jest super. Natomiast ja chciałem wrócić do tych uczuć. Czy ty w ogóle chcesz działać w tym kierunku, żeby, nie wiem, w kierunku, nie wiem, terapii, czy to są rozmowy, cały czas a propos tej Lu?
<laughs> Tak, działam.
A w ogóle czym chcesz się zajmować w przyszłości? Mhm.
Aktualnie jestem animatorem i eventowcem.
Okej.
Robię na przestrzeni 4 lat, zbudowałam dość fajny profil właśnie eventów z dziećmi.
Mhm. Widziałem mnóstwo zdjęć, słuchaj, twoich
No to się cieszę. No działamy jakby na terenie całej Polski, z tego też moje ciągłe podróże po Polsce.
podróży, okej.
Więc tak, jestem animatorem, który też często patrzy na dzieci i chce się czegoś więcej dowiedzieć.
Mhm.
I dlatego poszłam na terapię zajęciową, żeby dowiedzieć się metod, jak z tymi dziećmi rozmawiać, żeby one jak najwięcej chciały ode mnie brać, ale też i dawać, tak?
I powiedzieć, okej.
Więc
Ale to jest zorganizowana na zasadzie, nie wiem, stowarzyszenia, czy to jest jakaś grupa twoich znajomych, czy to jest jakaś firma, czy to jest... Bo słuchaj, naprawdę na Facebooku to jest mnóstwo zdjęć z różnych miejsc.
tak.
A czasami, nie wiem, jakiś klub sportowy widziałem, flagę ukraińską widziałem, to i tamto. To jak? To jest firma, czy to jest...
Na przestrzeni tych 4 lat byłam w kilku firmach w Warszawie, właśnie eventowych, ale teraz działam tutaj, Dawid, pozdrawiam Cię, jak to oglądasz.
Aha. Okej.
Działam z Dawidem, który jest moim przyjacielem i ma firmę i razem działamy właśnie, jeździmy, robimy eventy, teraz dużo przed nami świątecznych eventów, a z flagą Ukrainy to też ciekawa historia, bo jeszcze niestety przed tragicznymi wydarzeniami oczywiście wybuchu wojny na Ukrainie.
Pozdrawiamy. <laughs> A, rozumiem. Mhm. Mhm.
Miałam bardzo fajną okazję brać udział w wolontariacie w Mistrzostwach Świata Dzieci z Domu Dziecka.
A no właśnie, widziałem, że to właściwie jakieś sportowe takie, tak.
Wydarzenie. I to jest bardzo fajne wydarzenie, bo właśnie dzieci z domu dziecka mogą pójść, zagrać w piłkę, wygrać coś fajnego i tam jest mnóstwo narodowości.
Super.
To nie była tylko ukraińska drużyna,
Mhm.
była też drużyna z Belgii, z Czech, z Słowacji, bardzo dużo kultur i tak dalej.
Aha. Tak to było zorganizowane.
Było na terenie Polski, odbyło się to wydarzenie. I prześwietne, że młodzi ludzie się rozwijają i przy okazji mogą wyjść z takiego środowiska, no, trudnego, tak?
No właśnie, uśmiechnięta, pozytywna, działająca, bez kompleksu i po prostu tak patrzy do przodu. Słuchaj, tak to powinno być. Ja myślę, że wiesz, w ogóle osoby z taką energią nie mogą się chować, tylko być po prostu lokomotywami. Naprawdę, wiesz, to przyciąga i zachęca, bo nawet jak smutny człowiek idzie, potem popatrzy na ciebie, widzi ten uśmiech, mówi, kurde, no o to chodzi. <laughs>
No, zależy, czasami jak się uśmiechniesz na ulicy, to raczej tak się zdziwią, bo tutaj...
Nie, ale słuchaj, my wiemy, jaka grupa się dziwi, tak? Jednak na uśmiech Naturalnie myślę, że jednak nawet kwiat, który się otwiera, to wszystkie inne kwiaty mówią brawo, to tak to powinno być w życiu.
Uśmiech łączy wszystkich ludzi na świecie i myślę, że każdy powinien się nim dzielić i nieważne, kim jesteś, skąd pochodzisz, po prostu ten uśmiech myślę, że jest taką mową niewerbalną, która każdemu w porozumieniu tutaj w komunikacji da coś do zrozumienia.
<laughs> Absolutnie. Ładnie właśnie, takim, nie powiem optymistycznym, albo bardzo pozytywnym akcentem. Łucja, poza kamerą to mi powiedz, jak to jest z tymi 130 uczuciami, bo naprawdę, słuchaj,
<laughs> Będziemy liczyć razem.
ta liczba mnie tak, mówię ci, wczoraj po prostu towarzyszy. <laughs> Proszę Państwa, Łucja Rybak, Państwo słyszą, po prostu energia, piękna energia na zimę, na lato też, więc na tak naprawdę każdą porę. Dzięki bardzo, że znalazłaś chwilę, żeby ze mną porozmawiać.
To ja dziękuję za zaproszenie.
Proszę Państwa, to z cyklu Afryka po polsku. Dzisiaj słyszą Państwo, rozmawialiśmy po polsku. W samej Gwinei też mówią po polsku. I też chciałem powiedzieć, że szczerze mówiąc, był jeden prezydent, chyba z tego co wiem, jeden, jedyny z Mali, który mówi po polsku. On kończył studia w latach 70., nawet doktoryzował się chyba na Uniwersytecie Warszawskim, więc na kontynencie mówi się po polsku. Podsumowując, Fundacja Afryka Inaczej, bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Moim gościem Państwo widzą, tak, uśmiechnięta, piękna i w ogóle pełna energii. Dziękuję bardzo i do następnego razu. Pozdrawiamy. <laughs>